No cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj no być może zajmiemy się jakąś nową piniatą, bo raczej ja jej nie kojarzę bynajmniej. Ale mimo wszystko, moi drodzy, skupmy się na piniacie, bo żebyśmy przeszli do głównego punktu dzisiejszego odcinka, czyli rzecz jasna, sami wiecie czym. Wybaczcie, moi drodzy, ale ja już musiałem po prostu użyć, bo powiem wam, ta piniata była dla mnie lekko nieprzewidywalna. Oczywiście, jak widzicie, Aki sobie bardzo dobrze radziły z tymi no, łasicami, ale jak mam być szczery, moi drodzy, to na górze już się o pewne rzeczy obawiałem, dlatego wolałem, moi drodzy, mimo wszystko jednak użyć tego Plant Fooda, bo nie, znaczy Plant Fooda, tego Power Upa, no bo nie wiedziałem nigdy, co się stanie. Oczywiście pewnie gdybym to lepiej rozegrał, to może by nie trzeba było. Ja wiem, że ostatnio ja tak te używam Power Upy, no ale słuchajcie, no nie da się wszystkiego zaplanować. Ja sobie nie przypominam, żebym ja jakoś bardzo często grał w tą piniatę, co dzisiaj widzieliście, no więc moi drodzy, no dajmy trochę się tak pobawić losowi. Zresztą widzicie sami, że zombiaki, które dzisiaj natrafiliśmy, no nie byli bynajmniej, no Łatwi do pokonania bynajmniej. No myślę, że chyba wy też to zauważyliście. Bo jednak mimo wszystko ja, jak mam być szczery, moi drodzy, to było trochę ciężko. No ale dobra, moi drodzy, otwórzmy tam piniaty tutaj. No i moi drodzy, coś tam tutaj dostaliśmy. No i moi drodzy, myślę, że to już będzie możemy. To już, moi drodzy, myślę, że będziemy mogli, słuchajcie, zaczynać główny punkt dzisiejszego odcinka. A zaczynamy, moi drodzy, jak żeby inaczej, poznaniem, moi drodzy, rośliny, którą wam przedstawiłem w poprzednim odcinku, czyli tego grzybka. Tak, moi drodzy, dzisiaj poznamy, co ten grzybek potrafi. I słuchajcie, przy okazji również poznamy nowy rodzaj przeciwnika i to jest zombie, który będzie nam produkował po prostu wszelkiego rodzaju po prostu, no zombiaków pikselowych, jak możecie zwrócić uwagę, więc no, będzie z tym ciężko na pewno, ale jak widzicie, moi drodzy, nie jest najgorzej, jak widzicie. Póki co, no dobra, może póki co nie widzimy jakoś bardzo mocy tych grzybków, ale zobaczycie zaraz, że one same się są w stanie rozmnażać, jak widzicie. Tak, już same się są w stanie rozmnażać. Tylko może byśmy zwolnili, bo tutaj coś nam nie idzie za bardzo. Dobra, tu by się przydało może trochę pousuwać tych zombiaków. Tu zresztą też, bo tutaj zwłaszcza jest problem. Dobra, problem mamy już z głowy. Jak widzicie, bardzo łatwo działa ten plant food. Dobra, skupmy się na rozgrywce. Jak widzicie, moi drodzy, już się grzybki nieco rozmnożyły, jak mam być szczery. Jak widzicie, na dowolnych polach, co zabiją zombiaki, to się pojawiają nowe. Jak widzicie, same są w stanie się tak szybko rozmnożyć i to nam bardzo służy. Ale moi drodzy, my oczywiście tym grzybkom też powinniśmy pomagać, żeby im też ciężko nie było. Bo jak widzicie, zombie jest też dużo, ale jak widzicie sami, grzybki bardzo szybko się rozmnażają i nawet już tacy, no, wiaderkogłowi nie będą nawet dla nas problemem, jeżeli powstanie tyle tych grzybków. Dlatego bardzo istotne jest, żeby tyle grzybków jak najwięcej powstało właśnie. No i moi drodzy, jak możecie sami zwrócić uwagę, w momencie, kiedy przestaje grać ta muzyka taka, no, typowo pod gry, no to moi drodzy, jak możecie zwrócić uwagę, no to dzieje się tak samo jak w przypadku innych utworów, no to... Ale jak możecie, moi drodzy, zwrócić uwagę, no to tutaj oczywiście, moi drodzy, dostajemy naprawdę dużo tych cherry bomb do wykorzystania, tak naprawdę, szczerze mówiąc.
Nie mamy co prawda już plant foodów, ale powiem wam, że widzicie, że sami, że no bardzo dobrze idzie tym naszym grzybkom pod względem... O, a widzicie, nawet trafiliśmy na buga. O, nawet w dzisiejszym odcinku uda się znaleźć buga. To znaczy, moi drodzy, że grzybek powstaje w momencie, kiedy ten przesuwa. I to było bardzo dziwne, powiem wam szczerze. Czasem może i nawet dla nas korzystne, ale jak widzicie, natrafiliśmy na pierwszego buga. Tak więc, moi drodzy, są bugi, ale jak widzicie, nie są jakieś wielkie. No chociaż no udało nam się tego jednego buga zlokalizować. No i myślę, że roślina wam się podoba. No nowy rodzaj przeciwnika będzie z pewnością dla nas lekko problematyczny, ale wydaje mi się, że tak to nie powinno być problemów, bo jak widzicie, grzybek całkiem fajnie działa. Ale dobra, moi drodzy, my przechodzimy do następnego poziomu. No i tu już, moi drodzy, rzecz jasna musimy wybrać już taką poważną strategię. No i tu myślę, moi drodzy, że z grzybkiem nawet byśmy mogli to jakoś rozegrać, że tak powiem. No i co? Myślę, że tak. No i może taka strategia. A spróbujmy, moi drodzy, co nam szkodzi. Oczywiście grzybek trochę będzie miał problem, no bo nie będzie miał, jak się wiecie, rozmnażać za bardzo. Bo tu raczej chodziłoby o to, by jak najwięcej tych grzybków porobić, ale myślę, że nie będzie problemu. Słuchajcie, zobaczymy. Dobrze, że póki co idzie tylko jeden zombiak. To jest, myślę, że najważniejsze. O, i przychodzi ten, co będzie teraz nam kopał tych zombie, co nie? No właśnie. Ale dobra, my się nimi już możemy zajmować powoli. I wiele tutaj nie narobią problemu nam. No i zaczną się już tworzyć te grzybki. No i co? No plan power up, znaczy power upa, no plant, znaczy cherry bomby trzeba by tu użyć, no. Więc jak widzicie, moi drodzy, no to no słuchajcie, no tutaj oczywiście możemy użyć Bonk Choya, tutaj nam może nieco pomóc w tej sytuacji troszeczkę. Oczywiście przychodzi, moi drodzy, DJ, który nam to będzie, no nie powiem, no miażdżył tu, znaczy miażdżył, po prostu będzie nam taraszował te rośliny. No i mówiąc szczerze, moi drodzy, będzie dla nas to lekko problematyczne, dlatego ja bym się go pozbył. Tutaj może, moi drodzy, jest troszeczkę problem z tym zombiakiem na górze, ale jak się nam już załaduje fasolka, nie będzie problemu. O, kurde. No wiem, że to tak trochę smaściłem to, ale ciężko się jednocześnie z wami rozmawia, jak są takie ciekawe poziomy, że się chce pogadać. Dobra, słuchajcie, skupiam się.
Jak możecie zauważyć, no, na zombie tych to działa naprawdę podobnie, jeżeli chodzi o no, pierdzenie i tak dalej. No kurna, no dlaczego ty musisz ciągle tutaj... Dobra, powiem wam, że ten gość z mikrofonem czasami jest nawet bardziej wkurzający od innych rodzajów zombiaków, no bo widzicie sami, no że robi tutaj niezły harmider, a my byśmy chcieli raczej, żeby był spokój raczej. No wiecie jak to jest, no ale no niestety, co zrobimy? No póki co no niewiele możemy tak naprawdę zrobić w tej sytuacji, bo słuchajcie, no dobra, powiedzmy, moi drodzy, że sytuacja powoli się będzie stabilizować. Bo widzicie, no cherry bomby mamy, możemy je zawsze użyć. Kurde, tylko żeby ten... Ojeju, jak zaraz on tam dobiegnie, to będzie mały problem. No, by się muzyka zmieniła. Uff. Dobra, słuchajcie, nie popchnął nam, bo wiecie, musimy też uważać, grać trochę na... O, i znowu Bóg się dał zlokalizować. I jak widzicie, zombiak podchodzi, to zje po prostu. Więc no, Bóg jest, moi drodzy. Więc tu się nie łudźmy, bo są bugi w grze. Ale dobra, moi drodzy, no myślę, że tutaj może być lekki problem z obronieniem tych fal, no bo niestety, no już zombiaki, no niestety na niektórych liniach zaszły zbyt daleko, żeby były się w stanie w ogóle cofnąć. No cóż, no musimy poświęcić z dwie kosiarki, bo tak wyszło. No słuchajcie, no strategia może nie była najlepsza, no ale myślę, że no z grzybkami no zawsze to tak jakoś fajnie by wyszło. Dobra, no kurde, czekajmy na tę cherry bombę, no. Cóż, no cherry bomba, no to tutaj nam wiele niestety nie pomogła, bo się nie dało. No dobra, już pomagaj, no nie, no słuchajcie, nie trafiło jednego zombiaczka i już kurde, no ale dobra, już niech będzie, no przetrwały dwie kosiarki. Niech se jest, słuchajcie, niech se jest. Dobra, przechodzimy, moi drodzy, dalej, no bo nie możemy się zatrzymać na jakimś małym jednym poziomiku, nie? O, i tu, moi drodzy, będziemy mieć zaplanować obronę. No to słuchajcie, co ja wam mogę powiedzieć? W tym momencie to ja bym najbardziej proponował bodajże taką strategię. I słuchajcie, szczerze mówiąc, to nie wiem za bardzo, co wam więcej doradzić, ale myślę, że no to tak. Tak, taka strategia, że o, tutaj wintermelonów trochę.
O, szkoda tylko, że tu się nie mieścimy, no ale dobra już. Jakoś tutaj się zmieścimy w budżecie, więc dobra. Powiedzmy, że taka strategia by wystarczała. No dobra, może nie jest to bardzo satysfakcjonująca strategia, ale no, moi drodzy, grzybki się dadzą popisać. No, widzicie sami już zresztą. Zresztą jak widzicie, przez natężenie zombiaków to myślę, że strategia, którą wybrałem, będzie całkiem spoko. Jak widzicie, moi drodzy, mimo wszystko ci zombiacy, ci tutaj co tam skaczeć chcą, to jakoś bardzo tutaj na bardzo nie zaszaleją. Więc no myślę, że tutaj nie powinno być jakichś większych problemów tutaj z nimi. Bo widzicie, moi drodzy, z Wintermelonami to dobrze idzie, szczerze mówiąc. Nie ma tutaj się co oszukiwać, że taktyki z Wintermelonami są całkiem spoko. No tutaj w ogóle się udało też znowu zrobić coś ciekawego. No, niestety problem pojawia się, kiedy już pierwsza... Znaczy pierwsza, no. Problem się zaczyna, moi drodzy, pojawiać dopiero wtedy, kiedy pojawia się, moi drodzy, po prostu sytuacja, w której nie ma moi... Więc tak, musimy, moi drodzy, pewnie, jak się domyślacie, no zrobić coś takiego, nie? Bo inaczej to się raczej rozegrać nie da będzie. Cóż. Oczywiście sytuacja, no taka jest troszeczkę patowa, bo jak widzicie, moi drodzy, no to musimy, no niestety, no mimo wszystko, no to o ile na początku to może strategia... Dobra, słuchajcie. Udało nam się opanować sytuację, został nam jeszcze jeden plant food. No przy okazji, skoro jest Gargantuar, to musimy użyć, moi drodzy. No jak widzicie, moi drodzy, już zaczął zrzucać impa. Dobra, słuchajcie, myślę, że możemy użyć, bo tutaj i tak trzeba by się pozbyć tutaj tych wszelkich zombiaków, więc choćby taka kwestia. Nie wiem, czy się nam uda jeszcze zabić tego. O, udało nam się, widzicie, udało się zamienić Gargantuara w grzybka. No moi drodzy, i powiem wam tak naprawdę to jest ostatnia fala, bo tak więcej to już raczej tutaj się ugrać jakoś bardzo nie da. Oczywiście, moi drodzy, przez to, że te grzybki ciągle się rozmnażają, to być może dałoby się chwilę zatrzymać tego Gargantuara. Jak sami widzicie, no do przodu, słuchajcie, myślę, że taktyka, którą wam pokazałem, była no w miarę ciekawa, no jeżeli chodzi o ten last stand. No ale słuchajcie, no tutaj w zasadzie to już niewiele możemy tak naprawdę zrobić, bo Gargantuarów, no kto pokona? No jedynie co by było je w stanie pokonać, no to Electric Blueberry, której nie mamy bynajmniej. No ale mimo wszystko, moi drodzy, przechodzimy poziom. Słuchajcie, zawsze te ostatnie fale są po prostu najgorsze. Oczywiście, moi drodzy, dzięki Plant Foodom również udało nam się przejść ten poziom. Mam nadzieję, że taktyka, którą obrałem, bynajmniej była ciekawa, bo właśnie tak jakoś naszła mnie myśl, żeby właśnie taką taktykę użyć, a czego by nie.
No i dobra, moi drodzy, teraz przechodzimy do poziomu numer 25. No i moi drodzy, co mogę powiedzieć? No, prawdopodobnie, słuchajcie, no wiecie, może tym razem użyjmy trochę innej strategii, żeby nie było ciągle, że to samo, to samo. No, trochę laser beanów, trochę tutaj tych, no i może trochę jeszcze tych. Też by był dobry pomysł. Dobra, moi drodzy, no to myślę, że możemy zaczynać. Oczywiście, moi drodzy, nie mam pewności, czy przy tym poziomie akurat będzie to dobra strategia, ale no mimo wszystko zobaczmy. O, zaczyna się już muzyka dyskotekowa, no ale wiecie, jako że muzyka dyskotekowa jest raczej, mówiąc szczerze, taką muzyką nie będącą raczej tutaj jakimś takim, wiecie, wielkim, no wiecie, no to nie jest, bo jak wiecie, no i drodzy, doskonale zresztą, no to jest muzyka bynajmniej taka bardziej, słuchajcie, można powiedzieć, no wiecie jaka, taka luźna, taka nie do końca taka pobudzająca te zombiaki, więc z nimi może nie będzie problemu. Dobra, tutaj, moi drodzy, oczywiście pasowałoby do użyć Chart Guarda. No oczywiście, moi drodzy, ta strategia może nie jest do końca taka może przemyślana, ale myślę, że jest całkiem spoko, jak póki co, no to... No dobra, tutaj może przyznaję, że nie chcę, żeby aż tak te zombie zaszły, więc dobra, no. Myślę, że jak ustawicie Snapdragony, to powinno być całkiem okej. Tak jak teraz, no nie wiem. Mimo wszystko, no ja bym polecał, chociaż z drugiej strony fajnie by było też, jakbyście laser beany zaczęli ustawiać. A dlaczego? Ponieważ jak przyjdą wam te zombiaki, to możecie się nieźle przejechać, jak możecie zauważyć zresztą. Na załączonym obrazku. O, tutaj udało się ją przepchnąć nawet, widzicie? No i mogłaby nam stanowić niezły problem tutaj na dole. No ale jak widzicie, moi drodzy, nie miała dużo życia, więc przynajmniej nam problemu nie sprawiła. Cóż, mam nadzieję, że wam te strategie, co ja przedstawiam, no to tak. Nie chcę, żeby wszystkie strategie wyglądały tak samo, ale widzicie, moi drodzy, też z drugiej strony, jak możecie zwrócić uwagę, że tutaj jakby nie ma problemu w ogóle, wiecie, bo zwróćcie uwagę na to, że my sobie też musimy takie strategie różne obierać, nie tylko takie schematyczne, których się zawsze byśmy trzymali, tylko jednak takie, co byśmy mogli trochę pozaryzykować. O, przychodzą pankowcy na ostatni rusz, no po prostu Po prostu świetnie, dobra. Tutaj możemy oczywiście użyć tak, o. No i moi drodzy, obronimy wszystkie kosiary, w przeciwieństwie do oczywiście tamtego poziomu, który przed chwilą żeśmy rozgrywali. No i dobrze, moi drodzy, no myślę, że jeszcze jest jeden poziom. Myślę, że chyba bylibyśmy w stanie zrobić, co nie? Myślę, że tak. Więc moi drodzy, prawdopodobnie już przechodzimy do ostatniego poziomu. No to przechodźmy. I posłuchajcie, moi drodzy, teraz mnie uważnie, bo to jest ważne to, co ja teraz powiem. Słuchajcie, ważne jest, ale to istotne, żeby wasze te, no to te właśnie sporszrumy, które macie na tym poziomie, to żeby nie były jakieś mocno przekokszone. To znaczy, moi drodzy, nie polecam, żeby te wasze były dosyć mocne z paru powodów. Między innymi zaraz się dowiecie dlaczego. A no problem, myślę, że zaraz zwrócicie na niego uwagę. Mam natomiast nadzieję, że ten tutaj widoczny, no jak widzicie, moi drodzy, już te zombiaki nie owijają w bawełnę. A jak widzicie, moi drodzy, nawet nie musiałem używać, słuchajcie, time warpa. A jak widzicie, pankowcy wykopali wystarczająco daleko nam. I to było właśnie to, co chciałem wam pokazać, że pankowcy nam wykopią i nam bardzo pomogą na tym poziomie. A dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, jako że potem będą przychodzić różne inne rodzaje przeciwników, to trzeba będzie sobie z nimi, no, trochę poradzić. No i cóż, na razie radziłbym wam grać na zwolnionym tempie. Po pierwsze, dlatego, moi drodzy, że jeżeli, moi drodzy, tutaj czujecie, że sytuacja może być lekko niestabilna, i widzicie, przychodzi ten pieprzony gość z mikrofonem, więc ja radziłbym, słuchajcie, jednak małą ostrożność. Jednak, jak widzicie, jeżeli już przestanie grać muzyka, to to nie ma wielkiego problemu tak naprawdę. Jak widzicie, moi drodzy, wystarczająco te grzybki odpychają tych zombiaków jak najdalej od siebie. No ale rzecz jasna, no nieważne co, to musimy uważać tak naprawdę na to, co się tutaj dzieje w ogóle. Dlatego ja radzę się orientować w terenie, bo jest dosyć nieprzewidywalnie, powiem tak. Więc tak, moi drodzy, ja myślę, że teraz byłaby odpowiednia pora, moi drodzy, żeby trochę tych zombie zeslowować, trochę tych zombie unieszkodliwić, bo tak, tutaj niestety się trochę jeden tak rozpędził. Myślę, że tutaj ewentualnie potrzebna by była kosiarka, bo jak widzieliście, moi drodzy, no, dosyć mocno się rozpędził.
No i widzicie, co się teraz stało. No nie chciałem wam, naprawdę słuchajcie, ja myślałem, że uda nam się, no ale niestety jak widzicie, moi drodzy, połączenie breakdance'a z no, tym mikrofonem, no to nie było dobrą mieszanką. I widzicie, nawet pomimo tego, co ja robiłem na początku poziomu, to nie udało nam się, moi drodzy, zwyciężyć, no. No słuchajcie, musimy chyba zrobić strategię od nowa i myślę, moi drodzy, chyba tutaj, że chyba no niewiele się w mojej strategii zmieni, bo jak widzieliście, grzybki sobie w miarę poradziły. Oczywiście, moi drodzy, no nie próbujcie tego za bardzo, tak wiecie, no musicie niestety uważać na tym poziomie. No i powiem wam, że ja pewnie już będę to robił jako ostatni poziom, bo jak mnie już coś czasem zdenerwuje, to już wolę tego nie powtarzać po prostu. No niestety muszę wam wyznać, że no nie był to bynajmniej poziom łatwy, no ale ważne jest to, żebyście pozwolili tym pankowcom, bo jak widzicie, im bardziej oni tutaj wykopią, tym będzie wam potem łatwiej. A ja wam radzę nawet początek, moi drodzy, nieco zeslowować, żeby nie było, moi drodzy, potem problemu. No bo ja z własnego doświadczenia wiem i słuchajcie, widzicie sami. Wypchną wam na jakiś moment. Ja to wiecie co teraz, to ja bym wam radził jednak zainwestować trochę w wintermelony, bo jak widzicie, wintermelony się mogą przydać w kryzysowej sytuacji. A ja chyba je za późno zacząłem kłaść i przez to tamten zombiak zaszedł trochę za daleko. Oczywiście, moi drodzy, celery stalkery też są ważne. To jest bardzo też istotna kwestia. Aczkolwiek myślę, że nie najistotniejsza. Przede wszystkim istotniejsze jest to, żeby ci pieprzeni raperzy tutaj nie weszli, bo jak widzicie, moi drodzy, ostatnia fala przyszła i się zaczęły problemy dosyć. Dobra, ja bym tu radził pewnych zombie po prostu zeslowować, powiem tak. Dobra, słuchajcie, udało się tych zombie jakoś przetegować. No dobra, słuchajcie. W każdym bądź razie, co muszę wam wyznać, to wyznać muszę wam na pewno to, że musicie uważać ciągle. No nie może być tak, że kurde, tak jak teraz zrobiłem. No nie możecie sobie tak używać, no. Musicie ciągle uważać, słuchajcie, nieważne co, musicie tutaj uważać, bo naprawdę sytuacja jest nieprzewidywalna i nagle przy końcu poziomów może wam się okazać, że przez wasz jeden głupi ruch cały poziom się posypie. No oczywiście, moi drodzy, istotne jest to, żebyście do tego nie dopuścili. Natomiast z drugiej strony w niektórych przypadkach nie za bardzo wiem, jakbyście mogli tego uniknąć. I tu jest właśnie w tym właśnie problem, bo jakbyście, moi drodzy, się nie starali, no to powinniście ciągle uważać. Nie możecie, moi drodzy, sobie odpuścić, bo jak widzicie, poziom jest na tyle nieprzewidywalny, a przychodzą tutaj ci te, więc ja radzę pewnych zombie od razu wyeliminować, No i problem będzie z głowy. Widzicie? Cherry bombę radzę mieć przygotowaną i jak widzicie, moi drodzy, Gargantuar, który przychodzi, no to już przechodzi tak naprawdę na końcu fali i to nawet nie idzie na tych liniach zagrożonych, więc jak widzicie, ten zombiak zresztą nawet jakby szedł, to byśmy mieli z nim no niemały problem, bo trzeba byłoby jakoś obronić tamte rośliny przed tym, że on tak wysyła te fale, które nam niszczą rośliny po prostu. Ale widzicie, moi drodzy, że udało nam się przejść poziom, no i odblokowaliśmy tam no marchewkę. No marchewkę żeśmy odblokowali. No ale dobra, moi drodzy, myślę, że na tym możemy zakończyć nasz odcinek. Pewnie jeszcze z dwa odcinki z Neon Mixtape, które zrobimy. No bo nie sądzę, żeby tam jeden wystarczył, bo po pierwsze chcę wam pokazać, no znowu będzie nowy rodzaj przeciwnika, tak. Znowu. A po drugie, moi drodzy, walka z bossem, która będzie, to będzie jedna z bardziej takich widowiskowych, takich, można powiedzieć, nawet niespodziewanych. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj odcinek, jak widzicie, troszkę dłuższy, muszę wam wyznać, troszkę dłuższy niż był chyba ostatnio, ale myślę, moi drodzy, że i taki odcinek wam się spodoba. Ja się cieszę, moi drodzy, że póki co znajduję czas jednak na nagrywanie. No, jak mam czas, to nagram. Jak nie mam czasu, to nie nagram. Proste. I przede wszystkim kwestia jest taka, czy będę jakoś bardzo nawalony zadaniami, czy nie. Bo jak nie będę, to jeszcze mam czas, a jak jestem, no to jest trochę problem. Przez to na przykład nie wiem, czy się w piątek pojawi odcinek, nie wiem, czy w sobotę się nie pojawi, ale to już, moi drodzy, zobaczymy, jak będzie po prostu wyglądała sytuacja na tygodniu. Ale w każdym bądź razie ja wam mimo wszystko dziękuję za to, że... No cóż, co mogę powiedzieć? No, przechodzimy do materiału końcowego. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za obejrzenie całego odcinka aż do tego momentu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. No cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No, liczę na to, że bynajmniej będzie ciekawe, moi drodzy, no, rozstrzygnięcie w tym świecie. Oczywiście, moi drodzy, rzecz jasna, no, widzicie sami, że już poziomów wiele do zakończenia Neon Mixtape Tour nie zostało, słuchajcie, już nie zostało, ale mimo wszystko ja myślę, że tu jeszcze z dwa odcinki się pojawią z tego świata. Wiem, że można by to w jednym długim odcinku zamknąć, ale z drugiej strony po co? Moi drodzy, musimy poczuć, moi drodzy, trochę, no dobra, jeżeli będzie nam szło jakoś bardzo łatwo, to być może. Ale moi drodzy, z drugiej strony Nie ma może sensu też tak się jakoś przesadzać. Myślę, że jak słuchajcie, 4 poziomy zrobimy, albo 5, nawet z tym 31, to jak zostawimy na końcówkę bossa, to myślę, że to będzie i tak dobra decyzja, bo walka z tym bossem to jest i tak parę tam minut roboty, a szczerze mówiąc, moi drodzy, też nie chcę, żeby odcinki były jakoś zbyt długie. Zwłaszcza, że no jeżeli będziecie widzieć po miniaturze, z kim będziemy walczyć, no to być może będzie no konkretne, żeby sobie radzić z tymi przeciwnikami. A jest jeszcze jeden przeciwnik w tym świecie. Tak, jeszcze jednego upchali, który będzie trzeba go pokazać, no ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Liczę na to, że zostawicie tego suba, łapkę w górę oraz komentarza. No i co ja mogę powiedzieć? Życzę Wam miłego dnia. Jak będzie czas, no to nagram film, a tymczasem ja bym chciał się z Wami pożegnać. No to moi drodzy, no to życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!